Tak oszukują nas sklepy. Sprawiają, że płacimy więcej. Sklep spożywczy odwiedzasz przynajmniej kilka razy w tygodniu. Oto kilka sztuczek, które stosują sklepy spożywcze i producenci żywności, żeby na tobie jeszcze bardziej zarobić. To naprawdę oburzające. W supermarketach kupujący ma możliwość wzięcia ze sobą jedynie dużego koszyka. Sprawia, że ciągle wydaje ci się, że kupiłeś zbyt mało. Kupujesz w związku z tym więcej rzeczy, niż jest ci faktycznie potrzebne. Sztuczne promocje, które czekają tak naprawdę na każdym regale. Często cena towaru tuż przed okresem promocyjnym jest sztucznie zawyżona po to, by obniżyć ją do pierwotnego poziomu w dniu promocji. Sklep nie traci, a my, widząc znaczek promocja, chętniej decydujemy się na zakup. Warzywa i owoce kupowane w supermarkecie ważymy na specjalnej, przeznaczonej do tego wadze. Zdarza się, że na wadze znajduje się plastikowa i przezroczysta nakładka, zawyżająca wagę, a zarazem cenę ważonego przez nas produktu. Często jest też tak, że wagi nie są odpowiednio wyważone i wtedy niestety również płacimy więcej. Producenci i sprzedawcy sprytnie wykorzystują modę na fit czy ekożywność. Oferują produkty, które z tym słowem mają niewiele wspólnego. Batoniki, które mają cukier, czy chleb, który ma w swoim składzie barwnik brązujący. Każdy market wygląda podobnie, czyli nie ma okien i zegarów. To kończy się tym, że na zakupach spędzasz więcej czasu, a co za tym idzie, wydajesz więcej pieniędzy. Na pewno zauważyłeś już, że często zdarza się tak, że produkty zmieniają swoje miejsce. Zakupy wtedy zajmują ci więcej czasu i kupujesz przez to rzeczy, których często nie potrzebujesz. Na pewno zwróciliście uwagę, że ceny w sklepach często kończą się na dziewięćdziesiąt dziewięć. Po co? W naszej głowie produkt wart pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy będziemy interpretować jako produkt kosztujący pięć złotych, choć w rzeczywistości kosztuje niemal złotówkę więcej. Zasada jest prosta. Produkt w wyższej cenie zawsze będzie wyżej na półce. To wszystko dlatego, że konsument chętniej kupi coś, co jest na wysokości jego wzroku. Nie daj się nabierać na triki sklepowe, a zaoszczędzisz sporo pieniędzy. Były pracownik zdradził nam mroczne sekrety sklepu z elektroniką. Jeśli kod towaru kończy się cyfrą sześć, to nie kupuj tego produktu. Kilka cennych trików właśnie Ci pokażemy. Czy zdarzyło Ci się, że sprzedawcy polecali Ci akurat inne produkty, widząc wyraźnie, że jesteś zainteresowany kompletnie innym urządzeniem? Dlaczego tak się dzieje? Zarobki takich sprzedawców, a raczej tak zwanych doradców klienta, bazują w głównej mierze na prowizjach, a jak na prowizjach, to z pewnością liczy się ilość, a nie jakość. Najczęściej doradzają nam to, co opłaci się im, a nie nam. Wyjaśnimy Ci teraz wiele trików sprzedawców, jak i sklepów, które uchronią Cię przed nieudanymi zakupami.
Występuje coś takiego jak kod oznaczeń. To ten kod informuje sprzedawcę i również nas, ile wyniesie premia dla pracownika po kupnie przez nas danego produktu. Numer ten widnieje na każdej etykiecie informacyjnej produktu, konkretniej w górnym prawym rogu. Numer ten składa się z ciągu liczb, ale to dwie ostatnie są najważniejsze. To one mówią, jaki sprzedawca będzie miał mnożnik premii za to, że sprzedał ten produkt. Dany sprzęt jest wyceniany od jeden do sześciu, gdzie, jak możemy się domyślić, jeden punkt to najmniej, a sześć punktów to najwięcej. Czyli produkt z numerem sześć to sprzęt wyprzedażowy, z ekspozycji lub wybrakowany. Natomiast w innym sklepie tą informację znajdziemy co prawda również na etykiecie informacyjnej produktu, ale już w innym miejscu. Ten znajduje się w kwadraciku. Zamalowany kwadracik z numerem jeden oznacza największą premię dla sprzedawcy, natomiast pusty kwadracik z jedynką oznacza niską premię. Numer dwa to sprzęt często nieopłacalny oraz wysoką premię dla sprzedawcy. Kwadracik z numerem dwa i trzy wyznacza produkt stary i czasami uszkodzony, ale za to za sprzedaż tego produktu przyniesie największą premię dla sprzedawcy. Pamiętajcie, nie obwiniajcie teraz sprzedawców tych sklepów. Nie oni są winni, a system sprzedażowy, jaki panuje w tego typu sklepach. Sztuczki psychologiczne, jakie stosuje IKEA, to dlatego zawsze wydajesz fortunę w tym sklepie. Chyba każdy z nas ma coś w swoim domu kupione w sklepie IKEA. Często jest też tak, że wchodzisz po jedną rzecz, a wychodzisz ze sklepu z pełnym koszykiem. Wyjaśniam ci dlaczego. Pierwszą sztuczką psychologiczną jest obecność ołówków i karteczek. Dają ci poczucie, że dostajesz coś gratis, a przedmioty, które zapiszesz na takich spersonalizowanych kartkach, jesteś skłonny chętniej kupić. Labirynt korytarzy. Chodząc po sklepie, możesz odnieść wrażenie, że jest to prawdziwy labirynt. Ścieżki zostały tak wytyczone przez strzałki, żebyś jako klient obejrzał jak najwięcej przedmiotów. Meble do samodzielnego złożenia. W dwa tysiące jedenastym roku badacze z Uniwersytetu Harvarda odkryli, że klient jest bardziej zadowolony z mebli, które samodzielnie złożył. I co ciekawe, jest skłonny zapłacić za nie o sześćdziesiąt trzy procent więcej niż za szafy czy stoły już zmontowane. Małe opakowania i łatwy transport. Wąskie kartony, które zwykle mieszczą się do auta. Również wpływają na nasze decyzje zakupowe. Szybciej zdecydujemy się na zakup mebla, którego możemy sami przetransportować do domu. Lustra na ekspozycjach. W częściach ekspozycyjnych jest sporo luster. Większość osób lubi spojrzeć na swoje odbicie. Wówczas od razu czujesz przypływ pozytywnych emocji, a IKEA zaczyna kojarzyć się z przyjaznym miejscem. Brak okien w sklepach. Ma to samo zastosowanie co w kasynach. Wszystko po to, aby klient stracił poczucie czasu i w sklepie został jak najdłużej.
Drobiazgi w okazyjnych cenach. Często kupujesz małe produkty na zapas. Dodatkowo ceny tych produktów są zaskakująco niskie, co sprawia, że często kupujesz przedmioty, po które nie przyjechałeś. Łatwa dostępność jedzenia. W każdej Ikei jest restauracja. Dzięki niej również spędzisz więcej czasu w sklepie. Dodatkowo wszystkie naczynia i meble w niej dostępne można kupić w IKEA. Sklepy daleko poza miastem. Wielkopowierzchniowe sklepy IKEA usytuowane są zwykle za miastem, w związku z tym, że trzeba poświęcić sporo czasu, aby tam dojechać. Dlatego jesteś skłonny zrobić większe zakupy. Wszystko po to, aby nie czuć, że zmarnowałeś czas na sam dojazd. Hot dogi czy lody za kilka złotych sprawiają, że najboleśniejsza część zakupów staje się przyjemna. Do domu wracamy z pełnymi brzuchami i zadowoleni, nie myśląc o tym, jak duża była kwota na paragonie. Czy triki psychologiczne z IKEA działają na ciebie? Zrób jedną rzecz, a już zawsze kupisz słodkie mandarynki. Kiedy kupujesz ulubione owoce cytrusowe, w zasadzie nie wiesz, jak będą smakować. Po samym wyglądzie skórki nie da się ocenić, czy dana mandarynka będzie słodka, czy też bardzo kwaśna. Jednak dzięki pewnemu trikowi szybko osłodzisz nawet najbardziej kwaśną mandarynkę. Dlatego pokażę Ci, co zrobić, żeby każda mandarynka była pyszna. Ten prosty trik zupełnie odmieni Twoje życie. Zmienia smak mandarynek, ale ma inną, ważniejszą funkcję. Weź miskę i włóż do niej mandarynki. Zalej je wodą. Ważne, żeby woda miała około czterdziestu stopni Celsjusza. Powinny się w niej moczyć przez dziesięć minut. Następnie przełóż owoce do zimnej wody. Takie kąpiele neutralizują kwas cytrynowy, który odpowiada właśnie za niezbyt przyjemny kwaśny smak, który wykrzywia buzię. Jeżeli chcesz poprawić smak mandarynek, to zastosuj ten trik. Dodatkowo ten sposób pełni także inną funkcję. Skórki cytrusów mogą zawierać resztki pestycydów i innych substancji chemicznych używanych podczas uprawy. Mycie owoców przed obraniem pomaga również usunąć wszelkie mikroorganizmy, które mogą znajdować się na skórce, a które mogą przenieść się na miąższ, zwłaszcza jeśli nie obieramy owocu rękami, ale używamy narzędzi. Stosuj ten trik, a twoje mandarynki nigdy nie były bardziej słodkie i czyste.